W czwartek dwudziestego dziewiątego lutego w Dziennym Domu Pobytu Seniora, który znajduje się w Kościerzynie przy ulicy ósmego marca, obchodzono pięciolecie powstania tej cennej inicjatywy. W uroczystości uczestniczyły władze miasta, przedstawiciele kościerskiego MOPS-u oraz seniorzy, którzy są stałymi bywalcami tej placówki.
Dzienny Dom Pobytu Seniora to codzienny rytuał. Od poniedziałku do piątku seniorzy od godziny ósmej do godziny piętnastej przychodzą na swoje zajęcia zaplanowane w cyklach tygodniowych, miesięcznych i kwartalnych. Codziennie korzystają z posiłku, śniadanie, obiad, podwieczorek i w ciągu dnia mają zaplanowane spotkania zarówno z fizjoterapeutą, jak i z pielęgniarką. Mają warsztaty terapii zajęciowej w pełnym pakiecie, ponieważ mamy terapeutę zajęciowego. Raz na kwartał wychodzą bądź wyjeżdżają na takie dalsze inicjatywy typu wycieczka na przykład do ogrodów Hortulus w zeszłym roku, czy też do kina, do teatru.
Niech żyją emeryci przez szereg długich lat.
Rzeczywiście od samego początku, jak zostałem burmistrzem, była potrzeba znalezienia miejsca dla seniorów. Najpierw zrobiliśmy taką salę w Domu Kultury, wyburzyliśmy ścianę z zapleczem. Potem szukaliśmy możliwości dofinansowania, znalazły się i wybudowaliśmy dzienny dom pobytu Senior Plus, wykorzystując właśnie pomieszczenia po K T B S-ie, po dawnych biurach K T B S-u.
Atmosfera jest piękna, jesteśmy zadowoleni, zawsze jest jakieś zajęcie.
Choć nam uroda zwiędła, jak więdnie ścięty kwiat.
Jestem samotny, dlatego tu chodzę i jest, jest z kim rozmawiać. I wycieczki mamy, i tak spotkania, robótki takie i no czas leci, bo samemu w domu można zgłupieć, nie?
No tak, o Hannie przecież zapomniałam. Gdy tworzyłam dziesięć zwrotek, to się stresowałam.
Zawsze są jakieś zajęcia. Mili ludzie, jeden drugiego wspiera.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam.
Kocham ludzi, lubię towarzystwo, nie, nie lubię być sama, a tutaj jest bardzo miło, sympatycznie. Spotykamy się, jeździmy na wycieczki, korzystamy z różnych imprez, chodzimy do kina.